Witajcie wszystkich! Wracamy z kolejną opowieścią, która przeniesie nas do trudnych czasów drugiej wojny światowej. To historia o duchowej walce, która toczy się w duszy człowieka, o wyborach, które mogą zaważyć na życiu i o miłości, która potrafi przezwyciężyć najciemniejsze chwile. W obliczu chaosu i niepewności lat czterdziestych dwudziestego wieku, kiedy Europa walczyła o przetrwanie, wielu z nas stawało przed pytaniami, które były nie tylko egzystencjalne, ale także głęboko duchowe. Jak mówił ojciec Pio, duchowa walka to nie tylko zewnętrzne zmaganie, ale najpierw walka w sercu. Dziś opowiemy o wpływie jego słów na życie dwóch ludzi, Marii i Giuseppe, oraz o tym, jak ich losy splotą się z misją tego niezwykłego kapłana. Zanim przejdziemy dalej, zostawcie komentarz. Ile macie lat i z jakiego kraju nas oglądacie? Bardzo ciekawy jestem naszej społeczności. Miejscowość San Giovanni Rotondo w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku była cicha, ale w powietrzu czuć było napięcie. W klasztorze, gdzie ojciec Pio prowadził swoje życie pełne modlitwy, z każdą chwilą narastała atmosfera niepewności. Ludzie przynosili swoje zmartwienia, a on, jako charyzmatyczny kapłan i mistyk, starał się nieść pomoc i nadzieję. Dzień po dniu, widząc cierpienie innych, zmagał się z własnymi wątpliwościami i lękami. Jego wizje duchowych zagrożeń stawały się coraz bardziej wyraźne, a on sam czuł, że musi ostrzegać ludzi przed nadchodzącym złem. W pewnym momencie do klasztoru przybyła Maria, młoda kobieta o smutnych oczach, które zdawały się opowiadać historię pełną bólu. Po stracie bliskich w wyniku działań wojennych szukała sensu i spokoju. Jej serce było pełne wątpliwości i lęków. Gdy ujrzała ojca Pio, jego obecność przyniosła jej odrobinę ukojenia, ale nie potrafiła jeszcze otworzyć się na jego nauki. Podczas pierwszej rozmowy z nim usłyszała słowa, które wstrząsnęły jej światem. Czasami najciemniejsze chwile prowadzą nas do najjaśniejszych prawd. Maria zadrżała, czując, że te słowa mają w sobie moc, której tak bardzo potrzebuje. W tym samym czasie, w okolicy San Giovanni Rotondo, Giuseppe, mężczyzna w średnim wieku, żył w cieniu swoich decyzji.
Z powodu wojennej rzeczywistości wstąpił na drogę przestępczą, myśląc, że to jedyny sposób, by przetrwać. Jego serce wypełniał strach, ale także gniew na świat, który zmusił go do podjęcia takich działań. Kiedy usłyszał o ojcu Pio i jego niezwykłych zdolnościach, postanowił przyjść do klasztoru, aby znaleźć odpowiedzi, które mogłyby go uratować. Gdy wszedł do kaplicy, zobaczył ojca Pio modlącego się z zamkniętymi oczami, a jego obecność była tak silna, że Giuseppe poczuł, jakby stał przed świętością. Spotkanie Marii i Giuseppe w klasztorze było nieuniknione. Oboje szukali odpowiedzi, ale każdy z nich miał swoje demony do pokonania. Maria z trwogą pytała, czy można jeszcze znaleźć miłość w świecie pełnym bólu? Giuseppe, szczerze zaskoczony jej pytaniem, odpowiedział: nie wiem, czy zasługuję na odkupienie, ale chcę spróbować. Ich spojrzenia spotkały się, a w tym krótkim momencie oboje poczuli, że nie są sami w swoich zmaganiach. Ojciec Pio, widząc ich cierpienie, postanowił działać. Wiedział, że tylko poprzez zrozumienie duchowej walki można odnaleźć drogę do odkupienia. Rozpoczął sesje modlitewne, w których uczestniczyli zarówno Maria, jak i Giuseppe, starając się pomóc im w przezwyciężeniu ich lęków i wątpliwości. W miarę jak dni mijały, Maria zaczęła dostrzegać, że cierpienie, które nosiła w sercu, może być przekształcone w siłę. Jej rozmowy z ojcem Pio stawały się coraz bardziej osobiste, a jej wiara zaczynała na nowo rozkwitać. Giuseppe z kolei, obserwując Marię, czuł, że ich losy są ze sobą splecione. W rozmowach z ojcem Pio zaczynał dostrzegać, że jego wybory mają głębsze konsekwencje. Z każdym dniem walczył z pokusami przeszłości i zaczynał dostrzegać, jak jego czyny wpływają na innych. Ojciec Pio, dostrzegając jego zmagania, mówił: człowiek, który walczy, nie jest sam. Każda walka ma sens, gdy dąży się ku światłu. Pewnego wieczoru, kiedy cała społeczność zebrała się na modlitwie, ojciec Pio miał wizję. Widział nadchodzące niebezpieczeństwa, które mogą zagrażać duszom ludzi wokół niego. Wiedział, że musi działać, aby ostrzec tych, którzy jeszcze nie dostrzegli ciemności zbliżającej się do ich serc. Po zakończeniu modlitwy zwrócił się do zgromadzonych. Nie bójcie się, bo walka, która się toczy, jest częścią waszych dusz. Musicie być czujni, gdyż zło potrafi przybrać różne formy.
Te słowa wstrząsnęły Marią i Giuseppe. Oboje stawali przed kluczowym wyborem. Czy uwierzą w ostrzeżenia ojca Pio i podejmą działania, które mogą zmienić ich życie, czy też poddadzą się ciemności, która ich otaczała? Maria miała w sercu pragnienie odnalezienia spokoju, ale nie wiedziała, czy jest gotowa stawić czoła swoim lękom. Giuseppe z kolei czuł, że jego życie w cieniu przestępczości nie może trwać wiecznie, ale obawiał się, że nie zasługuje na odkupienie. W miarę jak konflikt narastał, ich drogi zaczynały się krzyżować w sposób, który mógł zaważyć na ich przyszłości. Duchowa walka, która toczyła się w ich sercach, stawała się coraz bardziej intensywna, a ich wspólna historia nabierała głębszego znaczenia. W obliczu nadchodzących niebezpieczeństw Maria i Giuseppe musieli znaleźć w sobie odwagę, aby zmierzyć się z własnymi demonami i odpowiedzieć na pytanie, które stało się kluczowe dla ich dusz. Jak zaczyna się duchowa walka w duszy człowieka? Jakie wybory podejmą w obliczu ciemności? To dopiero początek ich drogi, a przed nimi jeszcze wiele wyzwań, które czekały na odkrycie. W mrocznych dniach lat czterdziestych dwudziestego wieku w San Giovanni Rotondo życie toczyło się w cieniu wojny. Ojciec Pio, znany z mistycznych doświadczeń i stygmatów, czuł ciężar nie tylko własnych zmagań, ale i cierpienia całej społeczności. Jego dusza była areną walki, na której nieustannie toczył bój z wątpliwościami i lękami. W miarę jak przemyślenia o zagrożeniach doby wojny stawały się coraz bardziej intensywne, jego misja, by pomóc innym, stawała się coraz bardziej paląca. Maria, młoda kobieta, która przybyła do klasztoru w poszukiwaniu duchowego przewodnictwa, była na skraju załamania. W ciągu ostatnich kilku miesięcy straciła bliskich, a ich brak wypełniał jej serce mrokiem. Czy można jeszcze znaleźć miłość w świecie pełnym bólu? Pytała sama siebie, gdy modliła się w małej kaplicy, w której unosił się zapach kadzidła i świec. Modlitwy stawały się dla niej jedynym źródłem ukojenia, ale w miarę jak dni mijały, wątpliwości zaczęły się wkradać do jej serca. Czuła, jak chaos wojny przenika do jej duszy, wypełniając ją strachem. Giuseppe z kolei był mężczyzną, który w obliczu wojennej rzeczywistości wstąpił na drogę przestępczą.
Jego wybory były podyktowane przetrwaniem, jednak w miarę jak stawał się coraz bardziej wciągnięty w brutalny świat zbrodni, jego sumienie zaczęło go dręczyć. Nie wiem, czy zasługuję na odkupienie, ale chcę spróbować, mówił do ojca Pio, gdy ich drogi się skrzyżowały w klasztorze. Pio, widząc w Giuseppe zmagania, dostrzegał w nim człowieka, który mimo wszystko pragnie zmiany. Ojciec Pio, widząc ich zmagania, starał się pomóc, dzieląc się swoimi wizjami i ostrzeżeniami. Duchowa walka to nie tylko zewnętrzne zmaganie, ale najpierw walka w sercu. Mówił, starając się wprowadzić ich w głąb ich własnych dusz. Jego słowa nie zawsze były przyjmowane z wiarą. W społeczności, gdzie strach i niepewność dominowały, nie wszyscy potrafili zrozumieć jego przesłanie. Ludzie byli zajęci codziennym przetrwaniem, a jego wizje traktowali jako niepotrzebne przeszkody w walce o życie. Pewnego dnia w małej kaplicy ojciec Pio miał wizję, która wstrząsnęła nim do głębi. Wiedział, że niosła ona poważne ostrzeżenie. Przygotujcie się na nadchodzące niebezpieczeństwa, wołał do zgromadzonej społeczności. Ciemne siły zagrażają nie tylko ciałom, ale i duszom. Jego słowa były jak echo, które odbijało się od murów klasztoru, ale wielu wciąż w nie nie wierzyło, a obawy Pio traktowano jak paranoję. Maria, słuchając tych słów, poczuła, jak ciemność, która ją otaczała, staje się jeszcze bardziej przytłaczająca. Jak mogę znaleźć sens w tym wszystkim? Myślała, gdy wracała do swojego pokoju. Jej serce było pełne lęku, a w głowie kłębiły się myśli o stracie. W tym samym czasie Giuseppe, ukrywający się przed wymiarem sprawiedliwości, zaczął dostrzegać, jak wojna nie tylko zniszczyła jego życie, ale także życie innych. Jego własne działania miały konsekwencje, które dotykały niewinnych ludzi. Spotkanie Marii i Giuseppe w klasztorze było przypadkowe, ale ich rozmowa stała się kluczowa. Musimy stawić czoła naszym lękom, powiedziała Maria, patrząc mu w oczy. Nie możemy pozwolić, by ciemność nas pochłonęła.
Giuseppe, czując w jej słowach prawdę, zaczynał dostrzegać, że jego droga mogła prowadzić do odkupienia. Pio, obserwując ich interakcje, dostrzegał w nich potencjał do zmiany. Zatrzymajmy się na moment. Zostawcie komentarz o czymś, za co jesteście wdzięczni w swoim życiu. To piękne dzielić się takimi momentami. W miarę jak wojna postępowała, napięcie między bohaterami narastało. Maria stawała przed dylematem. Czy powinna pozostać w klasztorze, szukając wewnętrznego spokoju, czy też podjąć ryzyko i stawić czoła światu na zewnątrz? Giuseppe z kolei zaczynał dostrzegać, że jego przestępcza działalność nie tylko zagrażała mu samemu, ale także innym. Muszę coś zmienić, mówił do siebie, czując, jak jego serce walczyło z ciężarem winy. Ojciec Pio, widząc ich wewnętrzne zmagania, postanowił przeprowadzić wspólną modlitwę. Wierzę, że każdy z nas ma moc przezwyciężenia swoich demonów, mówił, a jego głos niósł się echem po ścianach klasztoru. Zaufajcie Bogu, a znajdziecie spokój. Te słowa, pełne nadziei, stały się dla Marii i Giuseppe iskrą, która mogła zapalić ich wewnętrzną walkę. W miarę jak zbliżał się moment decyzyjny, Maria i Giuseppe stawali w obliczu swoich lęków. Ojciec Pio, widząc, jak ich dusze są na skraju przepaści, wiedział, że zbliża się czas, kiedy będą musieli dokonać wyboru. Każde z nich musiało stawić czoła swoim demonom, a ich decyzje mogły zaważyć na ich przyszłości. Wszystko zbliżało się do kulminacyjnego momentu, w którym prawda miałaby wyjść na jaw, a duchowa walka, która toczyła się w ich sercach, miała ujawnić, co naprawdę znaczy być wolnym. W mrocznym, dusznym klasztorze w San Giovanni Rotondo ojciec Pio stał przy ołtarzu, jego oczy zamknięte, a ręce uniesione w modlitwie. Odczuwając obecność Boga, jednocześnie zmagał się z niepokojem, który narastał w jego duszy. Wizje, które go nawiedzały, były coraz bardziej niepokojące. Widział, jak w mroku dusz ludzi narasta chaos, a wojna, która szalała w Europie, nie tylko niszczyła ciała, ale także serca i umysły. Tego dnia jego modlitwa była szczególnie intensywna, gdyż wiedział, że zbliżają się trudne chwile, które mogą zaważyć na życiu jego i tych, którym pragnie pomóc.
W sali obok Maria siedziała na drewnianej ławce, wpatrując się w ściany klasztoru, które zdawały się mieć swoje własne historie. Zaledwie kilka tygodni temu straciła bliskich, a serce jej było wypełnione bólem i wątpliwościami. Wierzyła, że w tym świętym miejscu znajdzie ukojenie, ale teraz czuła, że jej modlitwy pozostają bez odpowiedzi. Czasem, w chwilach ciszy, niepokój w jej sercu stawał się tak głośny, że niemal słyszała jego szepczenie. Czy można jeszcze znaleźć miłość w świecie pełnym bólu? Myślała, a każda myśl zdawała się prowadzić ją ku przepaści. W tym samym czasie, w innej części klasztoru, Giuseppe ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości. Jego życie było pełne zawirowań, a decyzje, które podjął, prowadziły go ku moralnej degradacji. Słyszał o ojcu Pio i jego niezwykłej charyzmie, ale wciąż wątpił. Nie wiem, czy zasługuję na odkupienie, ale chcę spróbować. Myślał, gdy zastanawiał się nad tym, co uczynił. W sercu nosił ciężar grzechów, które go dręczyły, a wojna, która zniszczyła jego świat, tylko pogłębiła jego cierpienie. Gdy nastał wieczór, w pokoju modlitewnym zgromadziło się kilku mieszkańców klasztoru, w tym Maria i Giuseppe. Ojciec Pio wszedł, a atmosfera stała się napięta. Duchowa walka to nie tylko zewnętrzne zmaganie, ale najpierw walka w sercu, powiedział, a jego głos był pełen pasji i determinacji. Musimy stawić czoła naszym lękom, aby znaleźć prawdziwe światło. Ciemność nie jest tylko w świecie zewnętrznym, ale i w nas samych. W tej chwili Maria i Giuseppe spojrzeli na siebie. Oboje czuli, że stoją na rozdrożu. Pio kontynuował, opowiadając o wizjach, które go nawiedzały. Widziałem, jak ludzkość zmaga się z demonami, które nie tylko niszczą ciała, ale i duszę. Strach i nienawiść mogą prowadzić do zguby, ale miłość i przebaczenie przynoszą pokój. Nagle atmosfera w pokoju zmieniła się. Maria, czując nagły przypływ odwagi, wstała i powiedziała: Ojczyzna, w której żyjemy, jest w kryzysie, ale ja nie chcę być częścią tego chaosu. Chcę odnaleźć sens w moim cierpieniu. W jej głosie brzmiała determinacja, a w oczach błyszczał ogień nadziei.
Giuseppe, widząc to, również poczuł impuls. Ja także chcę z całych sił odwrócić się od ciemności, w której się znalazłem. Nie chcę być dłużej niewolnikiem moich wyborów. Jego słowa były pełne żalu, ale i pragnienia zmiany. Ojciec Pio uśmiechnął się, widząc, jak oboje zaczynają dostrzegać światło. To jest początek waszej duchowej walki. Nie bójcie się, bo Bóg zawsze jest z wami. Miłość, którą w sobie nosicie, jest potężniejsza niż jakiekolwiek zło, które próbuje was pokonać. W tym momencie ojciec Pio doznał kolejnej wizji. Widział nadciągającą burzę, ciemne chmury zbierające się nad ich głowami. Nadchodzi czas próby, ale pamiętajcie, że to, co się wydarzy, może być początkiem waszej przemiany. Niech wasza wiara będzie waszą tarczą. Kiedy słowa ojca Pio wciąż brzmiały w ich uszach, nadeszła noc. W mroku, w sercach Marii i Giuseppe narastał niepokój, ale także nadzieja. Obaj wiedzieli, że czeka ich najtrudniejsza decyzja w życiu. Muszą stawić czoła nie tylko zewnętrznym zagrożeniom, ale przede wszystkim swoim lękom. Wkrótce po północy, gdy wszystko zdawało się milknąć, nadeszła chwila, która zmieniła ich życie na zawsze. Burza, o której mówił ojciec Pio, wybuchła z impetem. Grzmoty i błyskawice rozświetlały niebo, a wiatr huczał, jakby sam demon wzywał ich do walki. Maria i Giuseppe, czując, że są w centrum duchowego starcia, postanowili stanąć ramię w ramię, modląc się o siłę. Niech nasza wiara będzie naszym przewodnikiem, powiedziała Maria, a Giuseppe skinął głową, czując, jak w jego sercu budzi się odwaga. W trakcie tej burzy w ich umysłach zaczęły się rozgrywać obrazy. Maria widziała swoich bliskich, którzy odeszli, ale zamiast bólu poczuła ich obecność, jakby przypominali jej, że miłość nigdy nie umiera. Giuseppe z kolei zrozumiał, że przeszłość, choć bolesna, nie musi go definiować. Mogę zmienić swoją przyszłość, pomyślał, czując, jak jego serce staje się lżejsze. Gdy burza zaczęła słabnąć, oboje zrozumieli, że ich duchowa walka nie kończy się na tej nocy, ale zaczyna nowy rozdział. Wspólnie podjęli decyzję, by działać, by zmieniać swoje życie.
Maria postanowiła zaangażować się w pomoc innym, a Giuseppe, porzucając przestępczy świat, postanowił pomóc ojcu Pio w jego misji. Kilka tygodni później, podczas jednej z modlitw w klasztorze, ojciec Pio spojrzał na swoich podopiecznych z dumą. Przezwyciężyliście swoje demony. Wasza walka jest inspiracją dla innych. Pamiętajcie, że miłość i nadzieja zawsze zwyciężą. Jego słowa były jak balsam na ich duszę, a w sercach Marii i Giuseppe zagościł spokój, którego tak długo szukali. W obliczu chaosu, który nadal panował na świecie, oni odnaleźli swoją misję. Zrozumieli, że duchowa walka jest nieodłączną częścią życia, a każdy z nas ma moc, by przezwyciężyć ciemność. Ich historia stała się opowieścią o odwadze, nadziei i miłości, która potrafi pokonać wszelkie przeciwności. Duchowa walka to nie koniec, ale początek prawdziwej wolności, powiedział ojciec Pio, a jego słowa brzmiały jak echo w ich sercach. Maria i Giuseppe z sercami pełnymi miłości zaczęli dzielić się swoją historią. I choć wojna wciąż trwała, oni wiedzieli, że w ich duszach zapanował pokój, a ich walka była świadectwem, że w najciemniejszych czasach można odnaleźć światło. Niech nasza historia będzie inspiracją dla innych, powiedziała Maria, a Giuseppe dodał: każdy.